Głęboki oddech, pierd, ostatni i lecimy.
<laughs> Wiesz, że to się już nagrało.
To co?
<laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj novy92.
I emilo360 na tle naszej tablicy, którą będziemy...
Czekam, no jeszcze serwer. Jesteśmy na serwerze Minecraft Polska. Serwer Skyblock dokładniej. Co, w tle tutaj widzicie jakąś nowość naszą, napisy, nasze niki. Tutaj każdy, kto wejdzie na wyspę, będzie widział, kto na niej jest. Jesteśmy tutaj tylko we dwóch i tak to właśnie wygląda. Staraliśmy się odwzorować nawet nasze kolory. No i powinienem tutaj upomnienia, jestem
Z czatu oczywiście. Zostaw ten czat na razie. <laughs> Nagrywasz. To może ty sobie tam pisz, a ja powiem coś więcej. Wszystko jest nagrane. Zaraz po tym wstępie zobaczycie przyspieszone tempo, jak nowy to murzynił. Ja to nagrywałem z daleka. Bardzo fajnie to wyszło. Są i wpadki, są i spadki, upadki.
spadki, <laughs> śmierci i tym podobne.
Tak, widać też, jak ładnie trzcina rośnie, jak jest ścinana, także warto to zobaczyć. A powiem także, jeszcze w przyszłości pojawi się filmik z naszymi głowami pod tymi napisami.
No i po co wydajesz? To miał być taki sobie dodatek.
No, niech wiedzą, <laughs> co będziemy robić. Tak, więc te napisy bardzo ładnie wyszły, powiem. Ślicznota. Troszkę burżuazyjnie tego diamentu tam jest.
No, 600 poziomów, to jest sam ten napis.
Tak.
Tutaj macie bloki emeraldu, bloki złota, bloki redstone'a, to jest wełna jasno-niebieska. X jest oczywiście z bloków diamentu, a mój cały napis jest z bloków lapisu.
Ale jesteśmy nadal na 7.
Tutaj
miejscu. Może wskoczymy na 6. już niedługo.
i stop. No, miejsce siódme. No, niewiele nam brakuje w sumie. 43 poziomy, tak jak dobrze liczę. A Alexa dawno nie widziałem, więc no chyba jakby postawić te beacony z powrotem, to by już pewnie było, ale no niestety za bardzo mnie wkurza ten wtedy wygląd cały.
Ach, ciebie wszystko wkurza ostatnio. <laughs>
Ja bym zrobił te kaktusy na samą górę jeszcze, to wtedy nam da te poziomy.
No nad kaktusami trzeba będzie pomyśleć.
No i trzeba tam pomyśleć nad płotkiem jakimś dookoła. Bardzo fajnie widziałem właśnie u Roti coś takiego, może ściągniemy od koleżanki. Dookoła fajnie płot ma tak bardzo dość wysoko, no nie wiem, na wysokości chyba tak jak ta farma nasza pierwsza kaktusów, ze szkła, nie? I na samej górze obrośnięte tymi pnączami. Tak to sobie po tym szkle idzie w dół. Bardzo fajnie to naprawdę klimatycznie wygląda, muszę przyznać.
Nice, nice.
No, pochwalimy.
Można by zastosować, jeśli pozwoli.
Tak, tutaj dodatkowa farma tej grzybni, to Emilo dorobił następne poziomy, ale oczywiście dorobił i nikomu nie chce się tego ścinać, więc sobie tak to jest.
No to już chyba było widać. No bo kasy mamy jak lodu, to... <laughs>
No tu już troszkę tego uzbieraliśmy, to przygotowany dirt sobie.
Tak, ja na sobie mam 79 tysięcy.
A, tutaj na początku pokazałem, a nie skomentowałem, bo Emilo gadał. Zobaczcie, jak te grzyby nawet bardzo szybko nam idą. Raz na jakiś czas tylko przyjść tutaj zebrać i zobacz, widzieliście, ile tego przybywało po jednym takim zebraniu. Naprawdę, naprawdę warto. No i żelaza wiele nie mamy.
No, zostało wykorzystane.
Tutaj dokładałem te poziomy. Nie wiem, czy mówiłem na wcześniejszym odcinku, że już postanowiłem troszkę jakby inaczej to rozegrać. Nie dałem w ogóle melonów. Są same te pumpkiny, same dynie. Wiem, że przez to będą tylko dwa na każdym poziomie rosły, a nie trzy, więc to jest ta strata, ale te melony, no więcej dyni, więc trochę lepsza kasa z tego wychodzi.
Ale jest za to więcej dyni.
Melony bardzo szybko zapełniają skrzynię, a dynie, no nawet jeśli zapełnią, to jest z tego dużo większa kasa, no bo jedna dynia kosztuje 5, nie? A melon 1, z tego co pamiętam. Co tutaj chyba się więcej na wyspie nic nie zmieniło, nie?
Dokładnie. Nie, dołu jeszcze nie ruszaliśmy.
Na dole nic tam nie jest zrobione.
O, ja też mogę się przyznać, że będę chyba zmieniał tę farmę.
Tutaj to wszystko.
Troszeczkę.
Którą? Tą?
Trzcinę, tak?
Piasek dasz zamiast tego ziemi?
No, oczywiście. Mhm.
Właśnie dowiedzieliśmy się, że taki właśnie na ziemi trzcina na trzeci poziom rośnie przez 15 minut, a na piasku przez 12.
Nawet więcej.
Także no, troszkę tutaj.
Ale będzie trzeba to wymienić. <laughs> Troszkę zabawy będzie, ale się wymieni.
Można zobaczyć tutaj pod spodem mamy kobla, więc nawet jak damy piasek, to możemy sobie na to pozwolić, nie?
Pewnie.
No. No dobra, no to w takim razie zobaczcie to, jak to wygląda i zapraszam was na oglądanie przyspieszonej wersji budowy naszego dzieła. A jeszcze poziom wyspy, a to widzieliście na i-stop.
Tak.
<laughs> Dobra, to nie musimy sprawdzać tym razem.
A więc zapraszamy.
No, pa.
Czekaj jeszcze raz.
<laughs> Ja za to wytnę.
Szybki fail.